Gubałówka patrzy z góry, jak chodzimy wśród natury.
No jak tam droga piesza na Gubałówkę?
Spacer po Krupówkach, słońca blasku, piękne góry, raj bez piasku.
Kolejką to każdy potrafi wjechać. Nie?
Na Gubałówkę w górę idziemy, ścieżką krętą, lecz się śmiejemy.
Ale widok jest niezły.
Wiatr z tyłu, słońce w tle leci, góral śpiewa, życie się świeci.
Mega, nie?
Wschody słońca niepojęte, cienie gór tak rozciągnięte.
A już blisko.
Każda trasa ma swój klimat, każdy z nas się jej trzyma. Na Krupówkach gwarne stragany, ciupaga, oscypek podgrzany. Zapach smażonych przysmaków wita, tutaj serce polskich gór nas zachwyca. Gubałówka patrzy z góry, jak chodzimy wśród natury.
dwadzieścia minut jeszcze?
Spacer po Krupówkach, w górę idziemy, ścieżką krętą, lecz się śmiejemy. Wiatr z tyłu, słońce w tle leci, góra śpiewa, życie się świeci. Życie się świeci. Wschody słońca niepojęte, cienie gór tak rozciągnięte. Każda trasa ma swój klimat, każdy z nas się jej trzyma.
Jak się idzie w taką piękną pogodę?
Super.
Super?
Tak.
No pieszo się idzie średnio. No ale nic.
Zastanawiam się, czy mi zimno, czy gorąco.
Tak, raz zimno, raz gorąco jest. Pogoda jest masakryczna. A nam się zachciało iść na Gubałówkę pieszo. No nic, dużo nie zostało. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się na górze już niebawem. A, no i jesteśmy. Jesteśmy na Gubałówce. Deszcz mocno pada. Nawet bardzo mocno.
Wieje wiatr.
Wieje mocny wiatr. Tłumów nie ma. Ale też jest zajebiście. Pieszo zawsze inaczej, wiadomo. Jeszcze droga z powrotem będzie na pewno wyzwaniem w taką pogodę, ale walczymy.
Fakt faktem, po tamtej trasie widoki były fajniejsze, ale żebym wiedziała, że jest taka, to bym...
No trasa była, trasa była dość mocno hardkorowa przez pola, łąki i lasy.
<laughs>
No ale na Gubałówce dużo ludzi nie było tak naprawdę, nie?
No, pogoda raczej zniechęciła.
No pogoda to... Jeszcze w różne pogody byliśmy tutaj, nie?
Ale nie taką.
Bo już byliśmy w hard śnieg, w mega upał, we wszystko, ale w deszcz taki siarczysty to jeszcze nie byliśmy.
Mm.
Mimo że widziałaś godzinę wcześniej, to przyupał był na dole, nie?
No tak.
Słoneczko, cieplutko, przyjemnie, a tu nagle taka zmiana.
Tak, tak. Mówię, ja mówiłam, może spodenki założę.
No, ale ten, dużo w ogóle sklepów, większość to pozamykana na górze, tak naprawdę to nie wiem, jedna trzecia wszystkiego była otwarta. Więc spędziliśmy tam około godziny i idziemy pieszo teraz w drugą stronę, czyli na dół.
No, żeby błotko nie było zlapane.
No było właśnie mokro cała, ale na szczęście przestało padać, więc można iść dalej.
Zlapane. On nic nie zobaczy. Nie. Ogólnie...
Zobaczymy, ile będziemy mieli kroków ogólnie, tak sobie tu łazimy i łazimy.
Tak?
To zobaczymy, ile będziemy mieli w kilometrach później na pieszo.
No, tak. Ogólnie za czterysta metrów prosto.
No trochę mgła jest i ten, no ale dobra, idziemy dalej. No w taką pogodę to trzeba być hardcorem, naprawdę. Żeby iść pieszo. Takie deszcze.
Tak. Taką trasą.
Taką trasą jako jedyni.
No w taką pogodę to już nikogo nie ma.
No. No ale nic, idziemy dalej. No ale widok jest ładny tam.
No tak, tak.
Kurde, ile poślizgu, już lepiej na trawie iść chyba. No przez to, że nie ma żadnych kamieni, to jest mega ślisko, mokro i ślisko.
Mhm.
No nieźle. To znowu zaczyna padać. Także ciekawie. Dobrze, udało się zejść. Ale pogoda jest naprawdę słaba. Wow. Cardio musi się zgadzać, co?
Kanał wycieczki na spontanie, gdzie zobaczysz, co tutaj się stanie.